Miejscowość Poręba. Fotoradar Straży Miejskiej w Porębie. Jedziemy panów sobie zobaczyć. Jak widać, ładna pogoda, pierwszy śnieg, więc chyba panowie z fotoradarem nie powinni tutaj stać. Ale jedziemy zobaczyć. Musimy sobie kawałek dojść. Niestety nie możemy stanąć przy fotoradarze. I zobaczymy, czy panowie ze Straży Miejskiej użytkują fotoradar zgodnie z instrukcją obsługi. Jak widzimy, fotoradar CM ładnie wystawiony. Proszę bardzo. Ładnie ustawiony fotoradar. Mi się jakiś pan złapał 77 km na godzinę. Niestety!
Fotoradar jest tak źle troszkę ustawiony, ale no cóż,
A to oni tu przyjeżdżają, to już widziałem parę razy przyjeżdżają.
tutaj stoją.
Stawiają i jadą, nie?
Stoją. Tylko szkoda, że niezgodnie z instrukcją obsługi. Dzień dobry, panie strażniku. Tu mamy ładne pana strażnika. Poczekamy na pana strażnika. Mamy ładnie fotoradar. Pan strażnik chyba nie chce do nas podejść. No cóż. Taki ładny fotoradar. No cóż. Jeszcze raz sobie zobaczymy ustawienie. Tak. No i oczywiście mamy metalowy płot. Co zobaczymy za chwilę na nagraniu. No skoro pan strażnik do nas nie chce podejść, to my udamy się na przejście dla pieszych i porozmawiamy z panem strażnikiem. Tutaj mamy oczywiście te niemetalowe płoty, jak widać. Już jesteśmy na drugiej stronie, idziemy właśnie do panów strażników. Zobaczymy, co oni nam powiedzą na temat tych jakże niemetalowych ogrodzeń, tego samochodu.
I na temat odbicia wiązki dopplerowskiej. Jak widać, panowie sobie stoją z boku. Można prosić pana strażnika. No, widocznie panowie strażnicy nie chcą ze mną rozmawiać. Jak widać, Straż Miejska Poręba. Proszę bardzo. Oczywiście. Mam pytanie, dlaczego jest ten fotoradar źle ustawiony? Nie według tej oto instrukcji obsługi. Czy ja mógłbym rozmawiać z panem strażnikiem? Chyba jednak nie. No i jednak panowie strażnicy nie chcą ze mną rozmawiać. Być może się skuszą. Jednakże fotoradar działa. Jak widać, panowie odjeżdżają, czyli ustawiają fotokasownik. Proszę bardzo. Czyli już się nie opłaca tutaj stać. Tak. Proszę bardzo. Na podwójnej ciągłej. Na podwójnej ciągłej. O, przepraszam, pojedynczej ciągłej. Ja bardzo przepraszam, dlaczego ten fotoradar jest ustawiony niezgodnie z instrukcją obsługi? W wiązce od 8 stopni nie powinno być żadnych metalowych przedmiotów. Jak widać, mamy samochód i mamy metalowe płoty. To już się nie opłaca tutaj stać, bo ja jestem? Jak widać, panowie się już chowają. Nie chcieli ze mną rozmawiać. No ale cóż.
No niestety. Już im się nie opłaci stać. No cóż, skoro pan strażnik może przejechać na podwójnej ciągłej, to ja mogę podejść. Dlaczego już się pakujecie, proszę panów? Chciałem się dowiedzieć. Instrukcja obsługi wyraźnie mówi, 8 stopni od anteny nie może być żadnych metalowych przedmiotów. Dlaczego oszukujecie kierowców? Chciałem się zapytać.
Idziemy, nie?
No okej. No to do widzenia panom strażnikom.